Uwaga! Nowe badanie pokazuje ryzyka zdrowotne wynikające z używania konopi indyjskich. Pomyśl zatem dwa razy, zanim zaczniesz używać marihuany. Ja mam na imię Mariusz, a ty jesteś na kanale Odmładzanie na surowo. Uwaga! Ukazały się nowe dane, które sprawią, że zastanowisz się dwa razy nad użyciem jakichkolwiek produktów z konopi indyjskich. W zeszłym miesiącu dotarłem do badań w Journal of the American Heart Association, w którym to opublikowano przełomowe badanie. Badanie to wykazało, że codzienne używanie konopi indyjskich powoduje aż o 25% wzrost liczby udarów i zawałów serca, i to niezależnie od dawki. Oczywiście osoby korzystające codziennie były obarczone najwyższym ryzykiem, wyższym niż tak zwani użytkownicy okazjonalni, ale okazjonalni użytkownicy byli obarczeni też większym ryzykiem niż na przykład osoby niestosujące marihuany. Dlaczego to badanie jest tak wyjątkowe? Cóż, po pierwsze, jest to ogromne badanie obejmujące ponad 400 tysięcy pacjentów, co czyni je niezwykle skutecznym. Po drugie, badacze wzięli pod uwagę inne czynniki ryzyka chorób serca, takie jak palenie tytoniu, wiek, płeć, cukrzycę, wcześniejsze choroby serca. I te wszystkie czynniki zostały usunięte i tak naprawdę skupiono się tylko na działaniu konopi indyjskich. Po trzecie, jedną z rzeczy, która wydaje mi się szczególnie interesująca, było to, że młodzi pacjenci regularnie używający konopi indyjskich również byli w grupie podwyższonego ryzyka, co oznaczało, że nie trzeba dożyć do 65 lat jak u kobiet, czy mężczyzn do 55 lat. W innym badaniu było jeszcze gorzej. 30 tysięcy dorosłych Kanadyjczyków cierpiących na zaburzenia związane z używaniem konopi indyjskich miało ryzyko wystąpienia niepożądanych zdarzeń sercowo-naczyniowych aż o 60% wyższe niż ci bez dostępu do konopi. Jest to zdecydowanie coś wyjątkowego na tle wcześniejszych badań. Dlaczego więc to teraz jest takie ważne? Myślę, że wkraczamy w czas związany z dekryminalizacją, czyli legalizacją i większym dostępem do produktów z konopi indyjskich. Myślę, że naprawdę musimy zrozumieć, że osoby, które wciskają nam marihuanę, niekoniecznie patrzą na nasze zdrowie. I słuchaj, ja nie jestem po to, żeby tutaj ci mówić, czy powinieneś używać marihuany, czy nie. Twoje ciało, twoje zasady. A ja chcę ci tylko przekazać dane. Chcę, abyś miał dostęp do informacji, dzielił się z nimi, z osobami, które kochasz i na których ci zależy, abyście mogli podejmować dobre decyzje, świadome decyzje dotyczące zdrowia i długowieczności dla ciebie i dla twojej rodziny.
Nie daj się zwieść sprzedawcom supli, rzekomym rewolucjonistom walczącym o prawo do używania konopi. To jest mafia, która szuka sposobu na gigantyczne, zalegalizowane dochody. Bez troski oczywiście o twoje zdrowie i długowieczność. Zatem wybieraj zdrowie, a nie konopie. Dzięki za wszystkie paluszki, serduszka i podziel się z tymi, których kochasz.